No, wygląda na to, że tym razem sprawnie pójdzie start. Wystartowały. Na razie wszystkie dobrze, bez większych problemów. Tutaj po najbardziej zewnętrznej Munde Boisaber ma drobne problemy. Pozostałe zjechały do kanatu. Na prowadzeniu jest Lucky Star. Lucky Star, blisko jest też Obsess Oaks. Lucky Star, Obsess Oaks, Qualida Pa i Misty Oaks. Cały czas prowadzi trójka, Lucky Star, tam przy kanacie trzyma się Qualida Pa po zewnętrznej. Obsess Oaks na czwartym miejscu. Misty odstęp, w odstępie galopują pozostałe konie. Z prowadzącą dziesiątką Nitisą Jocelyn. Około 1800 metrów do celownika. Lucky Star, Obsess Oaks, Qualida Pa, Misty Oaks. Ta czwórka w tej chwili prowadzi 1700 metrów. Lucky Star, Obsess, Qualida Pa. Stawkę zamyka Munde Boisaber. Lucky Star na prowadzeniu. Tam do przodu wysuwa się w tej chwili Qualida Pa przed Obsess Oaks. 1400 metrów do celownika. Lucky Star, Qualida Pa, Obsess Oaks. Nitisa Jocelyn przesunęła się na czwarte miejsce. Około 1300 metrów do celownika. Ale Lucky Star cały czas kontroluje wyścig. Blisko jest Qualida Pa, blisko jest Nitisa. Konie zaczynają wchodzić w zakręt. Lucky Star cały czas na prowadzeniu. Czy taktyka przyniesie sukces? Zaraz się przekonamy. Około 800 metrów do celownika. Lucky Star i Nitisa Jocelyn w tej chwili na drugim miejscu. Nitisa tam po dłuższym przesuwa się bodajże Lady Vera. Konie wyszły na prostą.
Nitisa Jocelyn, Lucky Star, Noblesse Bourgeois. Mocno tutaj finiszuje Nitisa. Nitisa Jocelyn. Ona objęła prowadzenie i w tej chwili z przewagą zmierza do celownika jako pierwsza. Nitisa na drugim miejscu Noblesse. Nitisa Jocelyn, Noblesse Bourgeois na trzecim miejscu szóstka, Mistis i na trzecim trójka Lucky Star. Dekoracji dokona przewodniczący Komisji Technicznej, pan Józef Śnieżek. Zwycięzca Nitisa Jocelyn, powożący Wiesław Kałuża. Gratulacje, brawa. Miejsce drugie Noblesse Bourgeois, powożąca Monika Ostrowska. Miejsce trzecie Mistis Ox, powożący i trener w jednej osobie Mikołaj Andrzej Chełkowski. Miejsce czwarte Lucky Star, powożący i trener Andrzej Najderski. I miejsce piąte Lanis, powożący i trener Roman Mateusiak. Zapraszamy do rundy honorowej.